Bardzo serdecznie Was witam przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim diabeł wcielony. Sorry, nie tak miało być, miało być swój chłop. Widzicie, tego typu freudowskie przejęzyczenia najlepiej świadczą o tym, że gdy spogląda się w ciemność za długo, to mrok także patrzy na nas. No, takich mrocznych materiałów było chyba trochę za dużo ostatnimi czasy, dlatego dziś porozmawiamy o czymś normalnym. Normalność jest fascynująca wbrew pozorom. Normalność stanowi bardzo ciekawe zagadnienie, no na przykład w normalności ciekawe jest to, że czuję się trochę jak student na egzaminie. Tak, normalność jest fascynującym zagadnieniem, ponieważ dlatego, że jakkolwiek tylekroć, ilekroć, bo... <laughs> Nie no, może lepiej pogadajmy o jakichś patologiach. Nie, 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 stop, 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 to już było. Pomówimy rzeczywiście o normalności, a konkretnie o tym, jak być lubianym. O, niektórzy są lubiani, a nawet nie wiedzą dlaczego, a inni są nielubiani i też nie zdają sobie sprawy z jakich względów. Otóż okazuje się, że jeśli chodzi o uzyskiwanie sympatii, to decydują o tym zasadniczo trzy, no można powiedzieć, że cztery w porywach kryteria, ale raczej trzy i pół. Pierwszym z tych kryteriów jest podobieństwo. Bardziej lubimy tych, którzy są do nas podobni, a mniej obdarzamy sympatią osoby do nas niepodobne. No wyobraźmy sobie, że jest stół i siadamy tam, albo sadzamy, o lepiej tak, sadzamy tam dwie osoby. Jedna z nich to jest meninista, a druga osoba to jest feministka. Albo jedna osoba to jest zagorzały ateista, a ta druga osoba to jest ortodoksyjny katolik. Albo powiedzmy połączymy takie osoby jak radykalny lewicowiec i radykalny prawicowiec. Nie jest całkiem wykluczone, że oni się polubią, raczej jednak prognozowalibyśmy, że niekoniecznie. Natomiast jeżeli posadzilibyśmy przy tym stole osoby o podobnych poglądach, o podobnych zainteresowaniach, o podobnym stylu bycia, o podobnym stylu życia także, no to jest większa szansa na to, że pojawi się tam sympatia. To podobieństwo może też dotyczyć poczucia humoru. I jeszcze innych czynników, właściwie wszystkiego, co ludzie mogą rozumieć, subiektywnie odbierać jako podobieństwo. Kolejnym kryterium są komplementy. Okazuje się, że bardziej lubimy ludzi, którzy mówią nam coś miłego. Wbrew pozorom nie zdarza się to tak bardzo często, szczególnie gdy jest się mężczyzną. Mężczyźni o wiele, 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 wiele rzadziej słyszą komplementy niż kobiety.
Nie ma w tym nic zaskakującego, ponieważ kobieta uchodzi za człowieka ładniejszego niż mężczyzna, do czego za chwilę jeszcze wrócimy. W każdym razie oczywiście też nie chodzi o to, aby kogoś bombardować komplementami, żeby to było nachalne i takie bardzo sztuczne, bo wtedy efekt byłby odwrotny od zamierzonego. Jeśli jednak ludzie mówią sobie coś, co jest miłe, właśnie pada jakiś komplement, ewentualnie no mówią, że komuś coś imponuje, no to zdecydowanie łatwiej jest polubić taką osobę, w przeciwieństwie do jednostki, która by nam ciągle wytykała błędy, ciągle coś zarzucała, była wobec nas krytykancka, albo jakoś tak szorstko wobec nas nastawiona, nader surowa, osądzająca, nietolerancyjna wobec nas. No trudno jest lubić kogoś takiego, kto jakby bierze nas pod lupę i tak się dopatruje, co by tu nam można zarzucić. Więc operujmy komplementami, bądźmy w tym szczodrzy, ale nie przesadnie hojni i też uważajmy na, na to, jakich komplementów używamy i co kom- komplementujemy. Bo na przykład, jeżeli widzimy kobietę, zwłaszcza w miejscu pracy, i mamy ochotę jej powiedzieć, no, ale masz niesamowite nogi, to to jest bardzo zły pomysł, to byłoby bardzo niestosowne, zupełnie zbędne, może nawet skończyło się, skończyłoby się reprymendą i uchodziło za jakiś seksizm bądź molestowanie. Więc rzecz jasna, komplementy muszą być dostosowane do kontekstu społecznego, w jakim ludzie się znajdują, jak również no nie jest dobrze, jeżeli komplement jest formą oceny, ale takiej niepożądanej, niechcianej, o którą ktoś nas nie pyta, to wtedy tym bardziej taki komplement może przynieść skutki odwrotne od zamierzonych. Komplementy na szczęście nie muszą być jakieś wielkie, jakieś ogromne. To nie chodzi o to, aby od razu komuś mówić coś w rodzaju twoje spojrzenie jest głębokie jak mazurskie jeziora, albo twoja dusza lśni niesamowitym blaskiem. Nie, to wystarczą stwierdzenia typu wow, ale świetnie to zrobiłeś, albo niesamowicie ubrałeś to w słowa, ewentualnie ekstra t-shirt, albo super trampki. I tyle. Tu nie chodzi o to, żeby to były jakieś sensacje wielkie, jakieś niesamowite mm, słowa. No dobrze, to teraz przejdźmy do trzeciego kryterium. Tym trzecim kryterium jest atrakcyjność fizyczna. Ludzie, którzy są ładni, są bardziej z reguły lubiani niż ludzie, którzy ładni nie są. No i co z tym fantem zrobić? No bo to nie jest szczególnie pokrzepiająca wiadomość dla osób, które no nie wygrały na loterii genowej i nie prezentują się szczególnie dobrze. Na szczęście jednak każdy może wycisnąć ze swoich genów no jak najwięcej. Także no można oczywiście pójść do klubu fitness, można pójść na siłownię, do dobrego barbera, do ortodonty, można zainteresować się tym, aby nasza cera wyglądała lepiej, zadbać właśnie czy to o zęby, czy paznokcie, czy cokolwiek tam jeszcze innego, nie?
Natomiast ludzie często bardzo się zapuszczają, doprowadzają wręcz swoje ciała do ruiny, między innymi bardzo niezdrowym stylem życia czy odżywiania się. Generalna reguła jest taka, że osoby atrakcyjne fizycznie są bardziej lubiane. W znacznym stopniu odpowiada za to efekt aureoli. Efekt aureoli polega na tym, że jeśli widzimy kogoś ładnego, to automatycznie przypisujemy mu różne pozytywne cechy, nawet jeżeli ten człowiek tych cech jest w istocie pozbawiony. No ale widzimy kogoś takiego i myślimy, wow, wow, to musi być fajny człowiek, to musi być fajna dziewczyna, ona musi być sympatyczna, to musi być ktoś naprawdę spoko, nie? Ten koleś jest cool. No, ale czy tak jest rzeczywiście, to jest już zupełnie inna sprawa. Niemniej jednak, no tutaj osoby atrakcyjne pod tym względem są zdecydowanie faworyzowane, jakkolwiek. Dobrze jest też sobie wyraźnie odnotować, że jak wspominałem, no niemal każdy może coś w zakresie poprawy swojej atrakcyjności fizycznej zrobić. A skoro o tym mowa, to muszę wam jako psycholog powiedzieć, że wiele osób narzeka na to, że no nie dostają tyle sygnałów zainteresowania ze strony płci przeciwnej, ile by oczekiwali, ale tak naprawdę bardzo, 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 bardzo niewiele robią, aby tą sytuację zmienić. Niektórzy ludzie tak poprzestają na narzekaniu, wyrażają swoje emocje, swoją frustrację, narzekając, utyskując na swój los, mając pretensje do płci przeciwnej, że jest powierzchowna i tak dalej. No ale zamiast robić to wszystko, mogliby się za siebie wziąć. I naprawdę w wielu wypadkach y, zmiany, osiągalne zmiany, które może by zajęły trochę czasu, może rok, dwa, może trzy lata, może pięć lat, ale te, te, te zmiany wiele by rzeczywiście pomogły w tym obszarze. No a jednak ludzie stwierdzają, że nie będą tego robić. Po co gdzieś tam iść do tego fryzjera, czy do jakiegoś dietetyka, bądź kogoś w tym rodzaju, po co o siebie dbać? No i potem są skutki często dość opłakane, ponieważ ci ludzie no potem mają niewielu takich znajomych, niewiele miłości albo szans na miłość i są smutni i tacy zatroskani. Na szczęście nie zawsze jest aż tak źle. Aha, aha, jeśli chodzi o urodę, to jeszcze dopowiedziałbym jedno. Czasami kłopotem jest nieadekwatnie zawyżona samoocena, to znaczy ktoś może mieć o sobie takie mniemanie, jakby był z porcelany, ale nie jest z porcelany. I uważa się za pięknego, ale nic tego nie potwierdza, nikt tego z jurorów obiektywnych też nie stwierdza, więc to też bywa bardzo poważnym kłopotem, że ludzie no, no mają o sobie zbyt wygórowane mniemanie. Natomiast to były trzy takie główne kryteria, a teraz przejdźmy do tego takiego czwartego, czy też połówki.
Istotnym elementem bycia lubianym jest także poczucie humoru, zwłaszcza jeżeli jest ono chwytliwe, jeżeli jest ono rozumiane, jeżeli jest ono podobne do czyjegoś poczucia humoru, no to wtedy można tutaj wiele na tym ugrać, wiele dzięki temu zyskać. No nie przeskoczy się tych trzech decydujących czynników tak w stu procentach, ale no można nadrabiać pewne zaległości, będąc właśnie takim przebojowym w sensie rozweselającym otoczenie. A nie chodzi o to, aby być błaznem, nie, nie chodzi o błaznowanie, robienie z siebie wariata, tylko o takie błyskotliwe poczucie humoru, o żarty sytuacyjne, o umiejętność rozładowywania napięcia poprzez stosowanie poczucia humoru. To ludzie to bardzo lubią, a dzięki temu pośrednio lubią osoby, które takie poczucie humoru mają. No, poczucie humoru jest do tego stopnia istotne, że jego brak może zniweczyć szanse na bycie lubianym, nawet gdy jest się ładnym, do kogoś podobnym, no i ewentualnie prawi się komplementy. Raczej ludzie nie przepadają za osobami ponurymi, malkontentami, osobami, które przygnębiające są takie i są wiecznie jakoś markotne i przybite. I to tyle, szanowni państwo. Dziękuję wam za uwagę. Mówił dla was Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale uwaga, muszę się skupić. Przede wszystkim swój chłop. Proste.